Witam Państwa w imieniu Fundacji na Rzecz Myślenia imienia Barbary Skargi. Nos amis français, j'ai pris de faire en marche ces appareils pour la traduction. Ils sont là. Parce que je vais parler polonais. Peut-être vous prenez de... Ah, bon, ah, très bien. Merci. Bon. Ça va? Bon. Spotykamy się dzisiaj dokładnie 100 lat od dnia urodzin Barbary Skargi. 25 października 1919 roku urodziła się nasza patronka, więc ten dzień na naszą konferencję wybraliśmy nieprzypadkowo. Ale też spotykamy się miesiąc po dniu jej, miesiąc minął od dziesięciolecia jej śmierci. Więc są to dwie takie okrągłe rocznice, które skłaniają nas do zastanowienia się nad jej dziełem. No ale najpierw chciałbym przywitać przybyłych, a więc pana ambasadora Republiki Francuskiej, Monsieur Frédéric Billet, naszych drogich gości i przyjaciół też pani profesor Skargi przybyłych z Francji, a więc panią profesor Chantal Delsol, panią profesor Joannę Nowicki, pana profesora Krzysztofa Pomiana, pana profesora Michela Fatal. No i chciałbym też, nie ma jej jeszcze zapewne, bo nie widzę, ale witam, że tak powiem, w zastępstwie, to mam, jak się to mówi? Zaocznie, właśnie, witam zaocznie wnuczkę pani profesor Barbary Skargi, panią Katarzynę Skarżankę, która będzie uczestniczyła w naszych obradach i zapewne przybędzie. Chciałem jeszcze powiedzieć, że patronat nad naszą konferencją objęli i finansowo ją wsparli, za co bardzo dziękujemy, właśnie pan ambasador Republiki Francuskiej Frédéric Billet i dyrektor Instytutu Francuskiego w Warszawie Georges Jené. Dziękujemy bardzo za to wsparcie.
Rektor Uniwersytetu Warszawskiego profesor Marcin Pałyc, rektor Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, którego doktorem honoris causa była pani profesor Barbara Skarga, profesor Andrzej Tretyn, dyrektor Instytutu Filozofii Uniwersytetu Warszawskiego profesor Jakub Kloc-Korkołowicz, dyrekcja Instytutu Filozofii i Socjologii Polskiej Akademii Nauk, która udzieliła nam tutaj gościny, dyrekcja w osobie pana profesora Andrzeja Rycharda, a szczególnie w osobie pana profesora Danilo Facca, dziękuję bardzo, który jest tu obecny i który też wsparł finansowo naszą inicjatywę. A na końcu też chciałbym podziękować, co jutro będzie miało szczególnie miejsce, dyrekcji Muzeum Łazienki Królewskie w Warszawie. O postaci patronki naszej konferencji i znaczeniu jej dzieła nie będę tutaj się rozwodził, bo tym zajmiemy się właśnie w toku naszych obrad. Powiem tylko, że jeśli chodzi o to dzieło, to dzięki staraniom naszej fundacji ukazało się już 10 tomów dzieł zebranych pani profesor Barbary Skargi, a niebawem staraniem fundacji, ale też dzięki właśnie współpracy wnuczki pani profesor Katarzyny Skarżanki, ukaże się bardzo interesujący tom korespondencji z różnych miejsc, korespondencji pani profesor, także gdzieś za miesiąc możemy spodziewać się publikacji tego tomu. <clears throat> No warto jednak w tym miejscu wspomnieć, w jakich to obszarach najbardziej zaznaczyło się oddziaływanie jej dzieła. Ja wymieniłbym cztery takie obszary. Po pierwsze, to, od czego zaczęła swoją karierę naukową pani profesor, a więc badania nad XIX-wieczną filozofią francuską, które to badania zaczęły się od pozytywizmu francuskiego, a potem przeszły na badanie spuścizny po Auguście Comte, a potem filozofia, powiedzmy, refleksyjna, jak się to nazywa, ten gałąź filozofii XIX-wiecznej francuskiej, epistemologia frankofońska, filozofia życia, wreszcie fenomenologia. Więc takie postaci tutaj, i Bergson oczywiście, takie postaci tutaj się wybijały w poszukiwaniach badawczych pani profesor jak Bergson, Bachelard, Levinas, Foucault. No i to dzięki tym właśnie, temu obszarowi badań otworzyło się przed polskimi filozofami, polskimi historykami filozofii zupełnie nowe pole. I w tym obszarze prace pani profesor były zbliżone jakby do prac historyków Warszawskiej Szkoły Historii Idei, ale jednak Można powiedzieć, że jej droga badawcza była jakąś osobną drogą w stosunku do całej tej formacji intelektualnej. Drugi obszar, który to oddziaływanie dzieła pani profesor należałoby na pewno podkreślić, to obszar metafizyki, tak można to chyba określić, tak ona sama to określała, czyli obszar badań i jej twórczości, w których to badaniach na plan pierwszy wybijał się powrót do bardzo najważniejszych, tradycyjnych pytań filozofii o sens bycia, o czas, o dobro, zło, o tożsamość, o podmiotowość i tak dalej. Tyle tylko, że te badania podejmowane były w wykonaniu pani profesor Barbary Skargi jak gdyby z perspektywy zupełnie awangardowych myślicieli współczesnych, a więc dajmy na to Derrida, Foucault, ale w konfrontacji z najbardziej klasycznymi ujęciami, a więc Platon, Arystoteles, Pseudo-Dionizy, Leibniz. I to było coś niezmiernie charakterystycznego dla tego rodzaju twórczości pani profesor Barbary Skargi. I te prace niewątpliwie zasiały duży ferment w filozofii polskiej w ogóle. Po trzecie, wymieniłbym takie prace o charakterze bardziej publicystycznym, które jak gdyby były stanowczym głosem w obronie moralności obywatelskiej, można powiedzieć, które to prace pani profesor publikowała w gazetach codziennych czasami, a czasami w periodykach, ale dostępnych szerokiej publiczności. No dzięki tym pracom, ale też oczywiście dzięki dziełu swojego życia, a więc dzięki, które zaczynało się powiedzmy od walki w Armii Krajowej w okupowanym Wilnie, potem zsyłka, znaczy 10 lat łagrów, zsyłka do Kazachstanu, potem po powrocie do Polski początek kariery naukowej i rozpoczęcie działalności w stanie wojennym w podziemnych strukturach, które przyczyniły się potem do pełnej niezawisłości naszego państwa. Więc dzięki tym pracom Barbara Skarga stała się na pewno niekwestionowanym autorytetem moralnym i intelektualnym dla dużej części opinii publicznej w Polsce, chociaż sama się wyrażała często z przekąsem i sceptycznie o figurze autorytetu. No ale zostawmy te już krytyczne spojrzenie pani profesor na samą tę figurę. I wreszcie wymieniłbym czwarty obszar zasadniczego oddziaływania pani profesor, dosyć paradoksalny, bo to obszar nauczycielski. Otóż, jak wiadomo, w okresie przed 1989 roku, przed tym rokiem ze względu na swój niewłaściwy politycznie życiorys, Profesor Barbara Skarga nie miała możliwości nauczania na forum szerszym, ale w Instytucie Filozofii i Socjologii Polskiej Akademii Nauk prowadziła seminarium, które trwało ponad 30 lat, potem przekształciwszy się w takie seminarium bardziej prywatne, ale trwało ponad 30 lat. No i jej uczniowie obecni tutaj no właśnie pochodzą z tego seminarium, można powiedzieć. I otóż dzięki temu seminarium wykształciła pewne grono właśnie swoich uczniów, którzy też poprzez rozjechanie się, że tak powiem, po kraju, wykształcili kolejne grono uczniów i tym sposobem można powiedzieć, że myśl pani profesor Barbary Skargi promieniuje do dzisiaj. Nie tylko w Warszawie oczywiście, ale przede wszystkim w Krakowie, w takich ośrodkach akademickich właśnie jak Kraków, jak Białystok, jak Toruń, jak Łódź, jak Poznań. Tam obecni są na pewno czytelnicy i studenci pani Barbary Skargi. No i tyle w telegraficznym skrócie może o oddziaływaniu postaci i dzieła pani profesor. Wiemy, że w uznaniu tych zasług została ona uhonorowana wieloma wyróżnieniami, w tym Orderem Orła Białego i francuską Komandorią Orderu Zasługi i uniwersyteckimi doktoratami honoris causa i wieloma innymi nagrodami. No ale dzisiaj powiedziałbym, że pamięć tych zasług jakby przybladła. Nasza fundacja na przykład ma zasadnicze trudności od kilku lat ze zbieraniem funduszy na realizację konkursu, który przecież od lat prowadziliśmy na esej filozoficzny, ogólnopolski esej filozoficzny imienia Barbary Skargi i takich trudności jakby nie możemy pokonać. Być może się uda to w przyszłości jednak zrobić, a tegoroczny konkurs oczywiście został ogłoszony. Wydaje się, że szczególnie dzisiaj w naszej polskiej sytuacji społecznej i politycznej odczuwamy rażący brak takich autorytetów jak profesor Barbara Skarga i właśnie w związku z tym mam nadzieję, że nasze obrady, nasze wspomnienia przyczynią się do lepszego rozpoznania znaczenia dzieła Barbary Skargi dla nas i dla potomności, a także do lepszego uświadomienia się, jakich to właśnie autorytetów dzisiaj nam trzeba. Teraz proszę o zabranie głosu pana ambasadora. Monsieur l'ambassadeur, veuillez prendre la parole.
Monsieur le Président de la Fondation Skarga, Mesdames, Messieurs les professeurs, je suis particulièrement heureux de pouvoir participer à cette cérémonie d'ouverture de ce colloque consacré à Barbara Skarga et à la tradition de la philosophie européenne, pour lequel l'ambassade de France a accordé son patronage, vous l'avez rappelé, et avec aussi l'Institut français qui vous a accompagné dans l'organisation de ce colloque.
Je voudrais saluer chaleureusement la participation d'éminents spécialistes polonais et français, parmi lesquels nos compatriotes, Mesdames Joanna Nowicki, Madame Chantal Delsol, Monsieur Michel Fattal, ainsi que Krzysztof Pomian, qui chacun, je dirais, à leur manière, font vivre aujourd'hui l'héritage de Barbara Skarga. Ce colloque, vous l'avez rappelé, se tient à l'occasion du 10e anniversaire de sa mort. Barbara Skarga était une figure éminente de la philosophie polonaise, de la pré-Seconde Guerre mondiale, et sûrement une des meilleures spécialistes polonaises de l'histoire philosophique, de la philosophie française du 19e et du 20e siècle. Elle a notamment beaucoup travaillé sur Bergson et elle connaissait particulièrement bien son œuvre, et elle a contribué à faire connaître et à diffuser la pensée philosophique française ici en Pologne. Barbara Skarga était une universitaire de renom international, directrice d'une section de l'Académie polonaise des sciences, spécialiste d'ontologie et de métaphysique, et elle a permis d'établir une très solide coopération universitaire, scientifique, avec les universités françaises et avec le CNRS. Et cette coopération, à mon sens, conserve tout son sens encore aujourd'hui et n'a perdu aucune actualité, puisque nous célébrons cette année également le 100e anniversaire du rétablissement des relations diplomatiques entre la France et la Pologne, mais aussi parce que 2019 est l'année de la science franco-polonaise. A dalej będę mówić po polsku. Chciałbym podkreślić, że przede wszystkim pani Barbara Skarga kochała Francję i język francuski. I przez 30 lat regularnie bywała we Francji. Wiadomo, że pomimo wieku jeździła do Paryża samochodem, który zresztą sama prowadziła. Czuła się we Francji jak u siebie. W Paryżu nawiązała przyjazne relacje nie tylko z filozofami, ale też ze zwykłymi Francuzami. Uwielbiała francuską literaturę, a przede wszystkim literaturę klasyczną i mawiała, że był to rozdział jej życia. Książka o filozofii Bać się nie musimy jest w pewnym sensie jej testamentem. Ona uważała, że nie warto obawiać się dyskutować kwestie fundamentalne o czasie, o prawdzie, o tożsamości, ponieważ te kwestie znajdują się w głębi człowieka, skłaniają go do refleksji, która pozwala ludziom żyć i przetrwać. Nie szkoda, jeżeli nie mamy odpowiedzi, ale uczmy się pytać i zapytywać. Człowiek umacnia się przy pokonywaniu trudności zapytywania i tym samym otwiera się na świat i na innych.
W tej walce humor pomaga i warto przypomnieć, że ona posiadała wielkie poczucie humoru. Bardzo interesowała się filozofią europejską i dużo zastanawiała się nad kwestiami granic, tożsamości, różnorodności, a także nad kwestiami metafizycznymi, które były jej również bardzo bliskie. Uważała także, że projekt europejski, projekt konstrukcji europejskiej jest czymś kruchym, o co trzeba nieustannie walczyć, gdyż nigdy nie jest dane na zawsze. Chciałbym w tych kilku słowach podkreślić, jak dalece nowaczna jest myśl Barbary Skargi, który zajmuje poczesne miejsce w europejskiej humanistyce, której jest ona wybitną przedstawicielką. Życzę Państwu doskonałego kolokwium, żywych i owocnych dyskusji na miarę zaangażowania i dzieł Barbary Skargi, która mimo swojej wielkiej skromności byłaby bardzo szczęśliwa, widząc dziś Państwa tak licznie zgromadzonych. Dziękuję Państwa za uwagę.
Dziękuję bardzo panu ambasadorowi. Jeszcze jedna rzecz taka organizacyjna. Profesor Lech Witkowski przywiózł tutaj nowo wydrukowane egzemplarze książeczki o odnowieniu o doktoracie honoris causa dla pani Barbary Skargi w Toruniu i pisma toruńskiego, w którym są materiały też dotyczące pani Barbary Skargi. Proszę sobie te materiały brać. Tak? Można Państwu to zaoferować. I proszę teraz pana profesora Witkowskiego, członka naszej fundacji, o czytanie posłania od rektora Uniwersytetu Mikołaja Kopernika.
Szanowni Państwo, mam zaszczyt odczytać adres Jego Magnificencji Rektora Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu do uczestników Międzynarodowej Konferencji z okazji rocznicy stulecia urodzin i dziesięciolecia śmierci pani profesor Barbary Skargi. Szanowni Państwo, serdecznie Państwa pozdrawiam w imieniu Wspólnoty Akademickiej Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Wspólnoty, której członkiem była pani profesor Barbara Skarga po przyjęciu tytułu doktora honoris causa naszej uczelni. Wielkim zaszczytem jest dla mnie włączenie się w obchody jubileuszu stulecia urodzin, dziesięciolecia śmierci pani profesor Barbary Skargi poprzez objęcie tego wydarzenia patronatem. Jubileusz organizowany przez Fundację na Rzecz Myślenia imienia Barbary Skargi w Warszawie ma charakter międzynarodowy, co odpowiada szerokim kontaktom naukowym pani profesor, zwłaszcza z filozofami francuskimi. Dziękuję Ambasadzie Francji w Polsce za włączenie się w to ważne dla polskiego środowiska akademickiego wydarzenie.
Rocznicę pani profesor Skargi wpisać należy w jubileusz stulecia Uniwersytetu Stefana Batorego w Wilnie, obchodzony właśnie uroczyście na naszej uczelni, która jest spadkobiercą wielkiej tradycji akademickiej Wileńskiego Uniwersytetu. Pani profesor była związana z Wilnem od czasów swojej młodości. Na Uniwersytecie Stefana Batorego studiowała. Wielokrotnie podkreślała wagę tego okresu w swoim życiu. Podczas uroczystości wręczania doktoratu honoris causa UMK w dniu 19 lutego 2000 roku, zresztą dzień urodzin Mikołaja Kopernika, mówiła: mam poczucie, że oto życie moje zatoczyło koło, że wracam do początków mojej drogi, do tego miejsca, w którym studia filozoficzne zaczęłam, do Uniwersytetu Stefana Batorego. Jego ślady wciąż odkrywam w tych toruńskich murach, ślady moich nauczycieli i przyjaciół. Pani profesor serdecznie wspominała swoich wileńskich wykładowców, którzy potem stali się kluczowymi twórcami UMK. Barbara Skarga przeżyła okres dramatyczny jako więzień w czasach stalinizmu, a jednak dzięki wybitnemu hartowi ducha i wieloletniemu wysiłkowi stała się jednym z największych autorytetów moralnych i duchowych środowiska humanistów polskich. Dorobek twórczy pani profesor stawia ją wśród wybitnych postaci kultury akademickiej, a jej postawa pozwala włączyć ją do grona uosabianego przez Henryka Elzenberga, wileńskiego filozofa rezydującego i wykładającego potem w Toruniu, o którym mówiła, że reprezentuje arystokrację ducha. Pozbawiana przez dekady prawa wykładania na uczelniach w poprzednim ustroju politycznym, zdołała poprzez swoje wieloletnie seminarium badawcze w Instytucie Filozofii i Socjologii Polskiej Akademii Nauk wychować i wykształcić środowisko uczniów liczące się w przestrzeni akademickiej. W ostatnich latach swojego życia miała liczne kontakty naukowe ze środowiskiem humanistów toruńskich, ustanawiając więzi, dzięki którym jej doktorat honorowy UMK stał się czymś naturalnym, a nawet oczywistym. Z satysfakcją odnotowujemy wysiłek edytorski wznawiania prac filozoficznych pani profesor Barbary Skargi. Chciałbym Państwa poinformować, że ustanowiłem doroczną nagrodę rektora UMK za esej, pracę dyplomową bądź książkę w obszarze filozofii uwzględniające wagę prac i niepokojów pani profesor. Nagroda będzie wręczana na galach Fundacji na Rzecz Myślenia imienia Barbary Skargi. Niech duch jej myśli będzie obecny wśród trosk etycznych kolejnych pokoleń młodych Polaków i Fundacji na Rzecz Myślenia Barbary Skargi. Szanowni Państwo, życzę Państwu owocnych dyskusji o spuściźnie akademickiej i życiu znakomitej postaci pani profesor Barbary Skargi w gronie jej przyjaciół, uczniów oraz wszystkich, którzy rozumieją wartość jej postawy etycznej i intelektualnej dla polskiej kultury. Rektor profesor Andrzej Trety. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, zanim przejdziemy do naszych obrad, chciałem jeszcze w tym ferworze powitań jeszcze zapomniałem jakby o dwóch osobach, które też i w sposób czysto intelektualny, ale w sposób też finansowy, jak na przykład Centre de Civilisation Française przy Uniwersytecie Warszawskim, którego dyrektora, pana doktora Nikola Masłowskiego też witamy, przyczynił się do naszego spotkania dzisiaj. A także dziękujemy bardzo Centrum, ośrodkowi. A także chciałbym, bo poza tymi osobami, które już witałem, jest też na sali jeszcze członek Komitetu Honorowego stulecia obchodów urodzin Barbary Skargi, pan profesor Karol Tarnowski, więc też go serdecznie witam.